Cześć, Daniel z tej strony, więc chcecie budować mięśnie i spalać tłuszcz naraz. Nie ma problemu, mam dla Was wyzwanie. Dzisiaj robimy krokodylki, ale nie byle jakie krokodylki. Do tego będziemy potrzebowali dwie sztangielki, więc jeżeli nie masz sztangielek, niestety nie uda Ci się zrobić tego treningu z taką intensywnością, jaką bym chciał, żebyś zrobić. Jeżeli masz sztangielki, to super, możemy zaczynać. Całe to wyzwanie lub cały ten trening będzie się składać z jednego ćwiczenia. Możecie to dołożyć do swojego planu treningowego, albo jeżeli chcecie się dobić na koniec treningu, proponuję te ćwiczenie. Albo jeżeli nie macie czasu i chcecie szybko trzasnąć trening w 10 minut, możecie to zrobić. I te wyzwanie będzie się składać tylko z jednego ćwiczenia, jak mówiłem. Jest to krokodylek, ale nie byle jaki krokodylek. Ćwiczenie zaczynamy od tego. Robimy ugięcie ramion, tak jakbyśmy chcieli zrobić biceps. Teraz trzymamy to w górze. Robimy przysiad, wracamy, opuszczamy. Teraz robimy krokodylek, wyrzut nóg do tyłu, pająk, czyli jedna noga idzie do przodu, później druga noga idzie do przodu. Robimy pompkę, robimy 8 biegów w miejscu, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wracamy do góry i jeszcze raz. Pach, tu. Idziemy na dół, wyrzut nóg do tyłu, pompka, pająk, pompka. 8 razy biegniemy, 7, 8, wracamy i góra. Ale czym jest wyzwanie bez konkurencji? Dlatego dam Wam pewien cel. Ja teraz zacznę ćwiczenie i zrobię tyle razy, ile mogę, dopóki nie umrę, dopóki nie odklepię i będę miał dosyć. Będę kontynuował, dopóki naprawdę nie będę miał dosyć. Postaram się zrobić 30 razy. Może zrobię więcej, może zrobię mniej, nie mam pojęcia, ale postaram się zrobić 30 razy. Waszym zadaniem będzie mnie pobić, chociaż o jedno. Nawet jeżeli będziecie robić to ćwiczenie pół godziny, macie mnie pobić chociaż o jedno, w zależności ile zrobię, ok? Zaczynamy.
Uff, okej, to by było na tyle. Nie mam bladego pojęcia, ile zrobiłem, zaraz to zliczę, jak będę edytować ten filmik. Mam nadzieję, że zrobiłem ponad 30. Wydaje mi się, że zrobiłem ponad 30. Następnym razem, jak będę to robić, postaram się zrobić jeszcze więcej, ale wy też macie za zadanie zrobić jeszcze więcej, przynajmniej jedno więcej. Spróbujcie. Nie uda się za pierwszym razem, za drugim, za trzecim, za czwartym może się uda, ale pobijcie mnie, pobijcie mój rekord, bo chcemy się tutaj rozwijać, chcemy się motywować nawzajem i chcemy konkurować, tak? Okej. To wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że ten challenge się podobał. Jeżeli chcecie więcej challenge'ów, dajcie mi znać. Wciśnijcie ten like, wciśnijcie subskrybuj, jeżeli chcecie więcej filmików. To wszystko z mojej strony. Ja chyba sobie jeszcze zrobię brzuch. Czemu nie? Do zobaczenia.